Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Witajcie kochani na kanale Co ugotujemy to?
Zjemy.
Dzisiaj pokażemy, jak zrobić zdrową surówkę z młodej kapusty. Więc zapraszamy Was do oglądania, do lajkowania, do subskrybowania naszego kanału, jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem, a my zabieramy się Piona!
Do roboty.
Moi drodzy, ten przepis należy do mało skomplikowanych. Ten, kto już kiedyś robił surówkę z kapusty młodej, ten na pewno wie. Zresztą już można powiedzieć śmiało, że jest to mało skomplikowany przepis, jak wszystkie te, które składają się z takich produktów mało przetworzonych. Więc co będziemy potrzebować? Pół główki młodej kapusty, będzie to około 500 gramów. Do tego dwie średnie marchewki, około 200 gramów mniej więcej, średni pęczek koperku, 3 łyżki soku z cytryny, pół takiej średniej wielkości cebulki młodej, łyżeczka cukru, pół łyżeczki soli, ze 2-3 szczypty pieprzu i olej. Najlepiej, żeby był to olej wyciskany na zimno. My tutaj mamy olej z ostropestu wyjęty z lodówki. Jak widać, troszkę się nam tutaj para wodna zebrała na butelce. No i praktycznie jeszcze do tego można opcjonalnie dodać kukurydzę. Kukurydza bardzo fajnie dopełni smak naszej surówki, ale nie jest ona konieczna. Można zrobić z samej kapusty, marchewki i z tych innych tutaj składników, ale my tym razem dodamy tą kukurydzę. Kapustę drobno siekamy albo ścieramy na szatkownicy. Głąb pozostawiamy, także i te takie grubsze liście wokół głąba także. Marchewki oczyszczamy i ścieramy na dużych oczkach. U nas po obraniu ta młoda cebulka całkiem się nam zmniejszyła, w związku z tym całą ją skroję. Kroimy tak na kosteczkę.
O, spłakałam się podczas tego krojenia. Odrobinę soli, trochę tak dodatkowo. I należy wygnieść tą cebulkę po to, żeby straciła swoją ostrość. Siekamy koperek. Wyciskamy cytrynkę. Tyle soku, myślę, starczy. Cytrynkę wlewamy do szklanki. 5, 6 łyżek oleju. U nas jest to olej z ostropestu. Dodajemy do tego cukier, sól, kilka szczypt pieprzu i to wszystko należy dobrze wymieszać, aby powstał sos. Teraz, Marysiu, dodaj tą cebulkę. Wygarnij z tej miseczki tutaj do tej dużej miski. Można było, tak, przechyl. Ja Ci podtrzymam, a Ty wygarnij, dobrze? O, popatrzcie, że cebulka już ładnie puściła sok. Dzięki temu będzie mniej ostra, mniej taka jadowita, ale jednocześnie ostrość z cebulki będzie. Teraz, Marysiu, zgarnij ten koperek tak do nożem. Jest. I jeszcze kukurydzę. Trzeba też włożyć. Super. <laughs> Jest. I zalej sosikiem. No i teraz, moi drodzy, wystarczy to wszystko wymieszać. I tajemnicą tej surówki jest to, żeby ona najlepiej poleżała w lodówce przynajmniej ze 2 godziny.
A najlepsza to ona jest dopiero na drugi dzień. Ona na razie teraz, widzicie, jest bardzo świeża. I jeszcze widać, że cała ta kapustka jeszcze jest za bardzo jędrna, ale za chwileczkę, za te 2 godziny, przynajmniej 2 godziny, no będzie już na pewno bardziej przypominała tą młodą kapustkę taką, którą znamy właśnie z surówek, z tych takich letnich surówek obiadowych. Dzisiaj na obiad robię ziemniaczki pieczone. Do tego będzie kotlet schabowy i właśnie ta surówka z młodej kapusty. Ziemniaczki pieczone już na kanale robiłam. Pewnie gdzieś będzie karta albo w opisie będziecie mieć odnośnik do tego filmu o ziemniaczkach pieczonych. No kotletów schabowych chyba nie będę Wam nagrywać, bo to żadna filozofia zrobić kotleta schabowego, prawda? <laughs> O, i tak na tak zrobioną surówkę należy włożyć do lodówki na przynajmniej 2 godziny. Gotowa już surówka z kapusty. Nakładamy już do miseczek. Popatrzcie, ładnie puściła sok. I próbujemy. Oto nasza porcyjka do spróbowania naszej surówki z kapusty. Proszę, Marysiu. Moi drodzy, cudowny smak. Pełnia lata po prostu. Smakuje Ci?
No.
Zobaczcie. W takim razie nie pozostaje nam nic innego, jak co? Polecamy czy nie polecamy?
Polecam.
Polecamy Wam ten przepis. Może ten przepis podziałać jako takie przypomnienie tych cudownych smaków, z których można korzystać, szczególnie latem właśnie. W tej chwili my nagrywamy w drugiej połowie lipca, kiedy już mamy w sklepach tą dostępną, tą młodą kapustkę, ale to nie będzie trwało, wiadomo, długo, bo już w sierpniu czy pod koniec sierpnia, no już młoda kapusta nie będzie taka młoda, prawda? Czas szybko leci, więc warto skorzystać z tego przepisu. Polecamy Wam i życzymy Wam dobrego dnia, wieczoru czy poranka i się już z Wami pożegnamy. Z przykrością, ale no niestety trzeba. Pa!
Pa.
<laughs> Smacznego, moi drodzy.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.